No hej, cześć, witam, witam was bardzo serdecznie, ja jestem AsCyś i zrobiłem duży, duży, duży błąd, ponieważ chciałem skoczyć na dach, aby rozpocząć misję. Z pół godziny mi to zajęło i dopiero się z czasem zorientowałem, że to trzeba pod, pod ziemię, znaczy pod tunele, tam jest szczury iść. I się tak chyba przez kilka dni nawet męczyłem, ale udało się.
Ah, here you are. Father is back. I think he's pretty mad because of our little adventure. I told him it was your idea.
Is he here? Good, bring him to me.
Także liczmy, że będzie w miarę okej.
Trixie told me about your plan to use the giant pigeon to transport the machine. I admit it seemed silly to me at first, but I think it may actually work. This means that we have everything we need to make our move. Go to the Evil Way headquarters. Be sure that you get there just before lunchtime. Officer Alex will be waiting for you with an inspection warrant. You'll act as a technical inspector. Um, you know, the dirty kind on Evil Way's payroll. They should get you to their basement where they're holding the machine.
Hey, what about me?
The shopping cart will act as a mobile toolbox. Hidden in it, there'll be tracking devices that I need you to install on all the vents in the basement. This will allow my children to swarm inside when the time is right. With their help, you'll be able to disconnect and transport the machine to the rooftop. Of course, you'll need to disable the security system first. Your hot dog friend will help you out with that. We already arranged that he'll be the one delivering the lunch for Evil Way scientists. Is the plan clear? Um... Good luck then!
This is it, pal. The time has finally come to kick some Evil Way asses.
Ja, wiesz, fajnie.
I would much prefer a direct approach. I drive my wheels repeatedly over their stupid faces.
Tylko wiesz co, jest taki problem.
But if a little bit of espionage has better chances of
Jest taki problem, że czekajcie, zapiszmy sobie. Nie, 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 dawaj nowy.
success.
Ale zapisz, dobra. Wyjdźmy na chwilkę do menu, bo coś, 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 coś się stało. Ja nie wiem, co się stało, ale coś się na pewno stało, takiego, że się stało. Ja chciałem... Yy, chciałem skoczyć na dach. Myślałem, że faktycznie ta misja jest na dachu, czy gdzieś, a okazuje się, że, że nie i niepotrzebnie tylko czas marnowałem. No trudno, no. Wyszło jak wyszło. No w poprzednim odcinku nie udało się tych dodatkowych misji zrobić.
This is it, pal. The time has finally come to kick some Evil Way I would much prefer a direct
Ale może się w kolejnym uda.
approach.
Okej.
I drive my wheels repeatedly over their stupid faces, but
Idziemy. A to czekajcie, gdzie jest ta misja? Ona jest gdzieś... No tutaj, okej.
if a little bit of espionage has better chances of success, then so be it.
Będzie coś ciekawego tu może? O!
Do we really need it?
Wiesz, jakie grube hajsy za to są? Nie ma nic, tu nie ma nic, chodźmy, chodźmy dalej. Du, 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 dum. A przy okazji, po, aj, po drodze zobaczmy, coś tam mamy, to mamy, nie mamy, to nie mamy, dobra. I tak czy siak musimy iść prosto. No dobrze. Mówię, tej gry nie będę robił na sto procent, bo sterowanie to jest porażka, a poza tym mm, nie mam ochoty nawet. Ale postaram się zrobić tyle misji pobocznych, ile będę umiał zrobić. Ile będę mógł w sumie zrobić. No daj mi coś pożytecznego, hello. Um, okej. A tu? Kaloryfer jako złom, okej.
Cool stuff!
No to na pewno spoko. Opony to ja nie chcę nawet. No, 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 no. O, jeszcze tu. Dobra. O, dobra, idziemy, bo nie wiem co. Ma, z tymi misjami to jest czasami taka masakra, że szok. Mam jedzenie w ogóle?
Dick's Ice Cream. You know you want it.
Nie da się szybciej? Mamy, czekaj, to jest jedzenie, to jest jedzenie i to jest jedzenie, dobra. Żeby się nie pomylić.
Come and try Dick's Ice Cream, where every flavor is sweet and salty.
Kup lód.
Remember, go slow and sensual.
Ale no. A to nie, to sobie spożyjmy teraz nawet, dobra.
I'll have something you want to lick.
A mogę tutaj... Nie, nie mogę, dobra. Dobra, ale mamy śmietnik, okej. Puszka, nie. A tu?
You won't find better deals anywhere else.
Też nie, dobra. Oj, chodźmy, chodźmy i szukajmy ty, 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 tych, tych, tych misji i grzebmy w śmietnikach. Może coś ciekawego będzie. Why not?
A, nie, nie, to może już kiedy indziej się zrobi, dobra. Komisarz Alex, okej. Odpocznijmy troszeczkę i sobie w śmieciach pogrze-, pogrzebiejmy. Uuu, patrz co mam, Karl. No. Mówię ci, będziesz zadowolony. Karton, no dobra, weźmy sobie, bo i tak czy siak yy, będę musiał ten, no, sobie nowe skrzynki stworzyć. Dobra. A tu? Nie. A ty? Dasz coś? Eee. Okej. Mamy tutaj, dobra. Okej, także y, dwunasta czternasta, także widzimy się za chwileczkę. Okej, troszkę pieniążków sobie zarobiłem i zaczynamy misję.
Hey, you sweet bunged bum. I'm here to return the favor. Uh, uh. Let's get you inside, shall we?
Yes, can I help you?
Technical inspection. We need to check your underground ventilation system.
I'm sorry, I don't see any inspections planned for today.
Because it is not planned, we have a warrant. I'm Inspector Alex from the Bumsville Police Department.
Oh, Inspector. Yes, of course. Please, come in.
Okej.
Welcome to Evil Way. Sorry for the holdup. I was just following company procedure.
Here is the warrant. I need this technician to inspect your basement. Hopefully there will be no more problems.
Oh, messing with police business was never my intention.
Good. Also, just between you and me, I don't mind a little bit of messing with my business.
<laughs> Is there any other way I can help you?
Yes, I think I may have to question you about those company policies. Why not let the technician do his work while we stay here and have a little chat?
Uh-huh.
E, Okej, wejdź do windy. He. Dobra.
We're in! Time to place those tracking devices on the vents. Also, let's keep our eyes open for my body while we're at it. Yeah, yeah, and your brain. Oh, one more thing, pal. This place is heavily monitored. Remember that we're undercover, so play it nice. We don't want the security to kick us out. Okay, ready? Let's go.
Na jakich wywietrznikach? A... Nie wiem. Ale gdzie na wywietrznikach? Bo ja tu nigdzie nic nie widzę przecież, no. Karl? Co ty? A, okej. Tu? Nie. Nie wiem, może to nie to miejsce? Czy co? Aha.
You need to find a key to open this door.
Mówisz klucz. Okej, aha. Skąd ja ci klucz wezmę? He? Hmm, czekaj, czekaj, wywietrz, ale...
Co tu mam ci do góry wejść? Klucz, klucz. Okej, mamy klucz.
First one down. Hopefully those lasers inside aren't a problem.
Okej. Pierwszy jest, dobrze. Czyli o to chodzi, o to chodzi, dobrze. Czy tu coś jest? Nie ma. Tu. Aha, czekaj, czekaj, myślę. Czy czegoś mi tu nie brakuje czasem? Tak patrzę. Ale chyba nie. Oh my god, oh my god, tam, ta, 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 ta. Tu nie ma nic. Nie ma, tu nic nie ma. A, tu!
Hmm, this one has lasers as well. Tight security. Oh well, let's keep going.
Dobra. Ja jeśli już najedzony jestem. Dobra, ostatnie się mi zostało, ale... Gdzie te ostatnie by mogło być? Chyba... Tak mi się właśnie wydaje.
Dobra, do góry, chodźmy. Tu jest ok, mamy. Spoczko, loczko.
I think this was the last one. Damn! Seems my body is nowhere to be found. Oh well, at least we tried. Let's just stick to the plan.
Um, uh-huh.
Don't worry, I'm sure we'll find it after we steal the machine. Speaking of which, I think it's lunchtime already.
Hot dogs, come and get it.
Wait, that's not our usual lunch.
Ah, uh, your boss reduced the food budget.
Ah, typical Mister Bones. I bet the buns are empty, or the weenies are of doubtful quality.
How dare you? They are at least thirty percent meat.
Oh, fine. Let's give them a try. Oh, bathroom break!
Tak, tak myślałem. Ha. Tak myślałem, że coś takiego właśnie może być.
Hey there, friend. I'm supposed to let you know that there are no cameras in the bathroom. Nobody would know if you beat up someone there, took their keycard and disabled the security system. This time, you can be the last one laughing. I'll be on my way. Good luck. <laughs>
Eee, łazienka.
Yes, we have the keycard. Time to disable security and get the machine out of here.
Ale... Czyli co, już mam tą kartę jakby, tak? Czy... Bo ja wiem. Okej, mamy kartę, dobra. Dobra, mamy wszystko pięknie, ładnie.
Ah, here she is. Let's move it, brothers.
Okej, mamy maszynę.
Okay, now we just have to wait for Big Bro. He'll come! Don't have a cow!
Great! So we're stuck here like sitting ducks!
Or pigeons.
I hope your stupid bird comes before... Before they find out that we've stolen their machine!
My big bro will be here soon. You just have to hold him off until he arrives.
Coś czuję, że to jest chyba taki był standard. No dobra. No dobrze. Karbo, ja tu zaraz umrę. Okej.
I'm no medic, but that looks bad.
Niedobrze, no. Ajajajajaj, ajajaj, ajajaj. Tylko jeden. Dwóch są. No to lecimy. No gdzie ten gołąb? Ile można czekać, no? Dobra, dawaj dwóch.
Ha. Ło, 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 bo ja zaraz padnę, eee, panie. Okej, jest.
Okay, we're ready to fly. Come on.
No tu lecimy. Oh my god, masakra. Ale gdzie lecimy? Czy do miasta, czy gdzie indziej? Do kryjówki.
Wow, that actually worked! I mean, good job. I always knew you would make it. Now, we need to lay low. Come back tomorrow, and we should have the machine connected and ready to go. Finally, our suffering shall be over.
Kontrola szkodników ukończona. I mamy dwudziesty poziom. A dawaj w to, pójdziemy sobie. A la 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 la, dobra. Mówili, żeby wrócić co jutro, tak? Mhm. Czekajcie, a to jest po drugiej stronie. A, okej, okej, oj, dobra, op. Chodź. Aha. Y, słucham. Y, chodzi o to, że muszę się wrócić znowu tu. Coś mi się pomyliło, pomyliło mi się coś. Dobra.
Także jeszcze jedną misję myślę, że możemy sobie zrobić. Aha, do jutra musimy poczekać. Hmm. Niedobrze, niedobrze. Dobra, to w takim razie wróćmy sobie tu do domciu. Im szybciej, tym, no wiadomo, że lepiej. Ciekawe, czy ja mogę spać, bo jak się okaże, że ja mogę spać, co nie, to wow, będzie miodzio, miodzio będzie normalnie. Dobra. Chodźmy, chodźmy, im szybciej, tym lepiej. Bo nie, jak ja mam tyle czasu czekać, to ee, odechciewa się po prostu.
You find dogs hot? 'Cause I
Szkoda, że tu nie ma sam, samej podróży. No, no niestety, no. No, no niestety. Nie ma, to nie ma. Trudno. Dawaj, dawaj, jesteśmy coraz bliżej. Coraz bliżej naszego domku. O właśnie. Hop. O. Hop, dobra. Mogę spać? Ej, to które? Serio? Ja mogę... Serio? Serio, naprawdę. Dwa, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, okej. Okay. Oj, przepraszam, przepraszam, prześpijmy się. Taje, prześpijmy się, no. Okej. Okay. O, prezent masz dla mnie.
Is it time to hit the streets?
Dużo? Pięć tylko, ale... A i zawsze coś. Dobra. Dawaj, rozpocznij, okej.
Consider it done.
Także moi drodzy, ja myślę, że to już na tyle będzie w tym naszym odcinku. Mi nic innego nie pozostaje, jak pożegnać się z wami bardzo serdecznie. A więc do zobaczenia, do usłyszenia. Cześć.